Dla miłośników historii niezwykle fascynujące jest wyszukiwanie korzeni słowiańskich w dziejach średniowiecznego Śląska. Dotyczy to również starych nazw miejscowości. Nie inaczej jest w przypadku Przecławic w gminie Żórawina na południe od Wrocławia. Wieś była już wzmiankowana w tysiąc dwieście osiemdziesiątym dziewiątym roku jako własność Przedsława, Przeclaus. W dziewiętnastym wieku językoznawcy niemieccy wywodzili tę nazwę od imienia zasadźcy wsi, a Przecławice odczytywano jako Dorf des Przecław. Jednakże określenie to i jego słowiański źródłosłów musiały drażnić nazistów, skoro w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku nakazali zmienić nazwę na Prisselbach. Przecławice od piętnastego wieku do sekularyzacji majątków kościelnych w tysiąc osiemset dziesiątym były własnością klasztoru klarysek we Wrocławiu. Dokumenty wyraźnie wskazują, że aż do wojny trzydziestoletniej wieś zamieszkiwali Polacy, katolicy, często pielgrzymujący do Trzebnicy i, co może zaskakiwać, również do Częstochowy. W miejscowości na uwagę zasługuje późnogotycki kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny. Był on wzmiankowany już w tysiąc trzysta siedemdziesiątym szóstym roku. Obecna bryła świątyni powstała zapewne w pierwszej połowie szesnastego wieku. Jest to budowla jednonawowa z kwadratowym prezbiterium przykrytym sklepieniem krzyżowym. Od północy znajdują się zakrystia i kaplica, zaś od strony zachodniej wieża z ostrosłupowym hełmem, w której zawieszony jest dzwon odlany w tysiąc siedemset dwudziestym szóstym roku we Wrocławiu. Kościół był wielokrotnie przebudowywany. W ołtarzu zobaczyć można dwa obrazy. Główny przedstawia Pietę z charakterystyczną, ukoronowaną srebrnymi klejnotami postacią Matki Boskiej. Nad tym wizerunkiem w zwieńczeniu ołtarza widnieje obraz ukazujący świętą Katarzynę. W ołtarzach bocznych widnieją obrazy przedstawiające wizję świętej Jadwigi przed krucyfiksem oraz świętą Barbarę. Barokowe wyposażenie kościoła pochodzi z końca siedemnastego wieku i początku osiemnastego. Ze średniowiecznych reliktów pozostało ostrołukowe wejście z prezbiterium do zakrystii i zabezpieczone kratą sakramentarium. Warto nadmienić, że późnogotyckie nadstawy ołtarzowe pochodzące z początku szesnastego wieku z rzeźbami przedstawiającymi między innymi świętą Annę Samotrzeć, świętą Barbarę i świętą Katarzynę znajdują się obecnie w zbiorach Muzeum Narodowego we Wrocławiu. W kruchcie świątyni wmurowana jest szesnastowieczna chrzcielnica.
W dziewiętnastym wieku kościół otrzymał klasycystyczną ambonę z reliefami ukazującymi ewangelistów oraz chór muzyczny. Znajdowały się tam organy, ale instrument nie dotrwał do współczesności. Podczas dokonanej po drugiej wojnie światowej konserwacji wnętrz rozebrano pozostałości empory muzycznej. Świątynię i przylegający do niej cmentarz otacza mur obronny. W południowej jego części zachowały się otwory strzelnicze, a na cmentarz prowadzi renesansowa trójosiowa brama. Przy niej zobaczyć można fragment żelaznej obręczy. To pozostałość tak zwanych kun. Służyły one do zakuwania skazańców przed karą chłosty i wystawienia ich na upokarzający widok publiczny. Na cmentarzu zachowały się nagrobki dawnych niemieckich mieszkańców wsi, między innymi grób proboszcza Karla Ilgnera, zmarłego w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Przed wejściem na plac cmentarny postawiono w turnie trzy średniowieczne krzyże pokutne. We wsi znajdował się również dziewiętnastowieczny pałac, ale budowla spłonęła całkowicie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Natomiast obok kościoła do dziś stoi plebania, także pochodząca z początku dziewiętnastego wieku. Z racji swej niewielkiej odległości od Wrocławia, Przecławice ze swym średniowiecznym rodowodem stają się naturalnym wyborem dla tych, którzy chcą się tu osiedlać z dala od wielkomiejskiego zgiełku.